Witam, mam na imię Gregor i prowadzę kanał Morskie Opowieści na YouTubie. W ten właśnie sposób mogę się komunikować z moimi widzami. Chciałbym Wam wszystkim serdecznie podziękować za tak wspaniały odzew na mój apel o pomoc. Nie spodziewałem się czegoś takiego nawet w najśmielszych marzeniach. Mój apel obejrzało ponad 10 tysięcy widzów, którzy napisali ponad 1000 komentarzy ze słowami otuchy i poparcia. To przywraca sens temu, co robię i pokazuje, że warto poświęcić wysiłek i czas, bowiem są jeszcze ludzie, którym sprawia przyjemność wspólne odkrywanie tajemnic historii. To wszystko sprawiło, że mój ostatni odcinek o monitorach został obejrzany ponad 31 tysięcy razy. To znaczy, że jeszcze widzowie mają coś do powiedzenia i możecie jeszcze wpływać na decyzję wszechmocnego algorytmu. Zostałem też bardzo przyjemnie zaskoczony tym, że znaleźli się widzowie, którzy wytrwale od pewnego czasu wyrażają swoją wdzięczność poprzez platformę Patronite i Buy Me a Coffee. Taka postawa nie tylko wpływa na stan finansów, ale mobilizuje do dalszej pracy. Bardzo, bardzo za to wszystko dziękuję. Skoro już poruszamy sprawy organizacyjne, to jeszcze pozostały dwie kwestie. Pierwsza to fakt, że ostatnio pokazały się na YouTubie nowe kanały poruszające tematykę okrętów wojennych. Nikomu nie odbieram prawa do prezentowania dowolnych treści na dowolnej platformie. Tak jak nigdy nie cenzurowałem lub nie usuwałem jakichkolwiek komentarzy pod moimi filmami, choć czasami były niemądre lub nawet obraźliwie. To się nazywa swobodą wypowiedzi. Ale te niektóre kanały uważam wręcz za szkodliwe. Przygotowane całkowicie przez sztuczną inteligencję AI, publikowane bez jakiejkolwiek korekty, mieszają autentyczne fakty ze stwierdzeniami całkowicie zmyślonymi. Widzowie, którzy nie orientują się bardzo dokładnie w historii, mogą być po prostu wprowadzani w błąd poprzez proste manipulowanie faktami. Nikomu nie chcę niczego odradzać czy też pouczać, co mają oglądać i czego słuchać. Pragnę jedynie wyczulić moich widzów i radziłbym podchodzić z dużą dozą sceptycyzmu do sensacyjnie zatytułowanych rewelacji historycznych przygotowanych całkowicie przez AI, czyli sztuczną inteligencję.
Druga kwestia to sprawa znacznie lżejszego kalibru. Chciałbym zaprosić moich widzów do obejrzenia mojego najnowszego odcinka Morskich Opowieści. Powinien pojawić się na antenie już w ten piątek, 5 grudnia. Nieoczywiste piękno francuskich pancerników. Ten temat pasjonował mnie od zawsze i mam nadzieję, że Wam również przypadnie do gustu. Muszę się przyznać, że po raz pierwszy ja również skorzystałem z pomocy AI, sztucznej inteligencji, ale tylko do ożywienia starych obrazów bądź fotografii w celu uatrakcyjnienia szaty graficznej mojego filmu. Jestem bardzo ciekaw, czy przypadło to Wam do gustu, dlatego proszę o komentarze na ten temat. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia i usłyszenia w najbliższy piątek.